Zaczynamy niemalże na końcu. Oznacza to, że będziesz musiał przebić się do czołówki.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem wyścigi autami turystycznymi, a raczej super turystycznymi, bo tak dokładnie ta dziedzina, ta grupa samochodów się nazywa. Tutaj w tej klasie mamy dostępne tylko dwa auta. Jest to Volvo, chyba S sześćdziesiąt i natomiast Volkswagen Scirocco, tylko że pod inną całkowicie nazwą. Bo to jest G C Automotive, coś tam, coś tam, coś tam. Niestety ciężko mi jest taką nazwę zapamiętać. Żeby to była jakaś naprawdę znana marka. Nawet nie wiem, nie, nie sprawdziłem tak naprawdę, co to G C oznacza. Eee, chyba to jest firma, firma tunerska. Tak samo jak Abarth jest na przykład do Fiata. I dlatego tak samo mi się wydaje, że G C to może być e, coś pokrewieństwo e, Volkswagena. O, fuck you. Nie, ja się nie będę tak bawił w ścięty zakręt. O, tak się będę bawił. Moja butelka strzela. Pomyślała sobie, a strzelę sobie na nagraniu, też musi się pokazać. Woda gazowana z Biedronki. Strzelająca woda gazowana z Biedronki. Zamach. Ona tutaj jest zamach, nie mogę tego wygrać.
Jeszcze tylko dwa okrążenia.
Woda przeprowadza na mnie zamach. Tego jeszcze nie było. O, patrzcie, jak on się broni. Jo, jo, raz z lewej, raz na prawo i znowu przede mnie. A wiesz, co ja zrobię? Ty tutaj hamuj. No właśnie, a ja wjadę sobie tak. Bardzo podobają mi się sterowanie tych aut, ich prowadzenie. Moim zdaniem jest cudowne, szczególnie tego Volvo. Ale to G C też się naprawdę fajnie prowadzi. Można się nimi fajnie zabawić. Aha, drift. Super, naprawdę ekstra. A, za szeroko. Ale nic nie szkodzi.
To kosztowało cię cenne sekundy. Musisz trochę przyspieszyć.
Haj tam. Cicho siedź.
Broń dalej swojej pozycji.
Będę bronił. Nie tylko swojej pozycji. Jo. Jo. Uwielbiam te auta. Jeżeli ktoś ma okazję pojeździć tymi autami, naprawdę i fajne czasy można nimi wykręcić. No może nie wyglądają za specjalnie, ale kto by patrzył na wygląd w takiej grze, gdzie prowadzenie jest super.
To było jak dotąd najszybsze okrążenie wyścigu.
Uwielbiam prowadzenie tych aut. Jo. Nie no, ekstra, ekstra. Naprawdę super ekstra.
O, shit. Yeah, <laughs> trochę za, za szeroko.
Postaraj się naprawić ten błąd.
No dobra, dobra. Cicho, cicho. Wiem, że nawet najlepszego czasu wśród znajomych nie będę miał, ale powiedziałem, że chcę używać jak najmniej powtórek, więc dotrzymuję słowa. I tak właśnie oto to czyni. Że nie użyłem powtórki, chociaż wyleciałem poza trasę. A tam, a tam ranking znajomych to się kiedyś zrobi, się poprawi się czasy, się będzie dobrze, się będzie pierwszym w takim rankingu i będzie wszystko ładnie, pięknie, cacy. Ostatnie okrążenie, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Szkoda, że naprawdę taki krótki wyścig, a naprawdę te samochody dostarczają fajną rozrywkę. Tutaj ostatnia prosta meta i bezpieczne zwycięstwo. Och, Volvo. Świetnie prowadzący się samochód. Naprawdę. O, prawie trzy sekundy przewagi.
Prowadzisz w zawodach. Świetnie.
Tak, Volvo S sześćdziesiąt, B T C S oraz G C Auto G C jeden V osiem. Dla mnie to jest Volkswagen Scirocco. Uuu! Uuu! Serio? Tego, tego się nie spodziewałem. Tyle błędów, ile ja zrobiłem. Haha, jestem drugi. I nawet mało tracę. Powiedzmy półtorej sekundy. Gdybym użył kilku powtórek, to by było lepiej. O wiele lepiej. No ale wygrałem, wygrałem. Z tego się najbardziej cieszę. No i cóż, kolejny wyścig. Jedziemy.
Tor jest dość wąski. Zjeżdżając na pobocze, uważaj na szuter. Póki co jesteś liderem. Tak trzymaj.
No i cóż, kolejny wyścig. Tym razem Red Bull Ring. Dobrze, że nie odwrócony. Tylko zwykły tor Red Bulla i pierwszy zakręt. Pierwszy zakręt decydujący o... Dzięki, dzięki, że mogłem się na tobie oprzeć. Said Nasser, jesteś naprawdę fajną podporą dla mnie. Yeah, drzwi w drzwi, bok w bok. No i proszę, jedną pozycję zdobyliśmy.
Dobra, teraz wyprzedź następnego.
Przynajmniej jest jeszcze Lorenzo Vela, Harrison Carter, Lucien Galfione, tak mi się wydaje. Ten niebieski przed nami.
Au.
Świetnie, jesteś trzeci.
Świetnie, jestem trzeci poza trasą. No taka mała różnica. Uuu. Aha, fajnie się udało. No, przed nami jest jeszcze Bruno Silva. Bruno, co tam powiesz? Czy chcesz stracić swoją pozycję na rzecz e, mojego drugiego miejsca? Myślałem, że coś odpowiesz. Niestety nie chcę odpowiedzieć nic. Tylko sypie na mnie żwirem. To chyba znaczy, że nie. Dokładniej to ziemią. A, szeroko.
Jesteś drugi, walcz o pierwsze miejsce.
Bardzo szeroko. Tak, za szeroko. Dobra, trzy okrążenia, więc miejmy nadzieję, że mi się to uda zrobić.
Jeszcze tylko dwa okrążenia.
Tak, przed chwilą to powiedziałem. Kilka odcinków temu wspominałem coś o torze Red Bull Ring. No jest właśnie ten jedna z rzeczy. Zakręt naprawdę bardzo, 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 bardzo ciężki. Jeszcze jeżeli dodamy do tego, że jeżeli wyjedziemy za szeroko, jest ścięcie zakrętu. Wow!
Wóz przed tobą wpadł w poślizg.
Harrison! Co ty żeś tam zrobił?
Spokojnie, to da się nadrobić.
No tak, Harrison Carter yy, w ogóle gdzieś się tam zamotał. Nie wiem. Inżynier wyścigowy powiedział, że to był poślizg. Dla mnie to wyglądało po prostu jak wycieczka poza tor. Nie wiem, może jakąś ładną kibickę znalazł poza torem i po prostu chciał jej dać autograf. Jak na razie to ja tutaj nic nie widzę takiego wartego zawieszenia koła czy spoilera swojego. O, no ale jedziemy wyścig, jesteśmy na pierwszej pozycji. To chyba było najłatwiejsze zdobycie pierwszej pozycji. Tak?
Zjeżdżając z trasy straciłeś trochę czasu. Postaraj się go odzyskać.
A i tam straciłem. Wiesz, czy ja straciłem, czy nie. Ja wiem, czy straciłem, czy nie.
Ustanowiłeś rekord okrążenia w tym wyścigu.
No właśnie, a ty mówisz, że zjeżdżając poza trasę tracę czas. No ty tracisz czas chyba będąc moim inżynierem wyścigowym. Kurde, wykłócam się z robotą. Ech. Jak ja bym chciał, żeby kiedyś taka gra wyścigowa wprowadziła możliwość rozmowy z inżynierem wyścigowym. Mówisz do mikrofonu, a on ciebie słucha. E, jak mam poprawić czas? No, przejedź lepiej zakręt e, ten i ten, wtedy będziesz miał lepszą prędkość. Czy to nie byłoby fajne? Moim zdaniem tak. Tak. Jeszcze będę się śmiał, jak mnie Bruno Silva wyprzedzi. A to może się zaraz nastać.
Tutaj wężej, tutaj szerzej. Tutaj trochę odstawiamy Silvę i Lucian, i Luciano. Też odstawiamy. Dobra, żeby, żeby... Dobra, i tak będziesz płakał. Straciłem czas. A, tyle błędów. O shit. Mówiłem, mówiłem, że Bruno Silva tak łatwo się nie podda. A on mi mówi, nie wyjeżdżaj poza trasę, to nie wyjechałem, chciałem lepiej. Wziąłem, mnie wywaliło. I Bruno Silva by to wykorzystał, ale nie, haha, nie dałem się tak łatwo. Dobra, czas trzy pięćdziesiąt dwa. Boję się, że będę ostatni wśród znajomych.
Świetnie ci idzie. Znajdujesz się na szczycie tabeli wyników. Postaraj się zachować pozycję.
Uuu! Drugi. No nieźle. Jedziemy dalej. Panie i panowie, kolejny wyścig. Kolejna trasa. Abu Dhabi. Tak, pamiętam. Zapamiętałem, jaką trasę będziemy jechać. Tylko nie jaką wersję trasy. Tego się obawiam.
Yas Marina to trudna trasa. Odcinki techniczne wymagają doskonałego panowania nad wozem. To Silva. Uważaj na tego gościa, gdy będziesz go wyprzedzać. Nie boi się nieczystych zagrań.
Tak, tego czego się obawiałem. Tor mistrzowski. Najtrudniejsza wersja tego toru. Ale dlatego pewnie też i nazywa się mistrzowski. W końcu nazwa podana nie bez przyczyny. Będzie ścięty? No nie. Sprytne wyprzedzanie. Tiam. Tem, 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 tem. No ej, możecie mnie nie wypychać. Dziękuję bardzo. Jo.
Jesteś w samym środku stawki. Dodaj gazu.
No cały czas dodaję gazu, tylko wiesz, jak się ciężko jest przedrzeć przez ten środek stawki, kiedy startujesz z ostatniej pozycji. No i kto ma teraz większą prędkość? Harrison Carter czy Kobon? Znaczy chyba mamy taką samą. Albo i troszeczkę jestem szybszy. A kto to wykorzysta? Kto to wykorzysta? Kto to wykorzysta? Kto lepiej? Uuu. Wow, ale nami zarzucił.
Postaraj się naprawić.
Au. Postaraj się naprawić, właśnie to naprawiam.
Jesteś na trzecim...
Ścięty. Jestem ścięty! No znowu! <laughs> Dobra, jadę za... Nie!
Jesteś blisko pierwszej trójki.
No. Mówię, jadę za Lucjanem może. Zostawił swój tyłek. A raczej tylni zderzak.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
No tyle, ile shotów dostał ode mnie w tył swojego zderzaka, to się nie dziwię, że w końcu mu odpadł. Au. No o, tutaj tylko dwa okrążenia.
To ostatnie okrążenie. Póki co jesteś drugi. Wierzę w ciebie.
Ja też wierzę w siebie. I wierzę, że Callum Kirkwood mnie przepuści. No, Callum, nie słyszałeś ty mnie? No jeźdź! Zostawiacie te swoje części. Kurde, polski złomiarz przyjdzie, będzie się cieszył. Znaczy, nawet nie wiem, czy to jest stal. Czy te samochody superturystyczne to nie, to musi być metal. Bo to są superturystyczne. Natomiast inna sytuacja może być w przypadku tego Koenigsegga, bo tam jest chyba samo włókno węglowe. Albo karbotanium. Czyli połączenie włókna węglowego z tytanem. Tak, ostatnio się dowiedziałem, że jest takie właśnie oto tworzywo.
Utrzymuj się na prowadzeniu.
Karbotanium.
Drugi może próbować cię wyprzedzić.
I że ono będzie niedługo wykorzystywane w samochodach, ponieważ jest połączone wytrzymałością, e, wytrzymałość tytanu, e, a możliwości włókna węglowego. Coś mniej więcej w tym stylu, że bo normalnie włókno węglowe, ono strasznie się kruszy. Ono jest bardzo takie podatne na, na zderzenia, ale nie w tym sensie, że ono się odkształca, tylko ono się kruszy. Ono po prostu pęka. No i to karbotanium ma za zadanie a, być bardziej jeszcze odporne na ro-, różnego rodzaju zderzenia, na temperatury. No i ma się, tak, ma się nie tak łatwo kruszyć jak zwykły karbon. No, ale my kończymy na pierwszej pozycji.
Dobra, Kamil, świetnie, jesteś na prowadzeniu. Postaraj się je utrzymać.
Kościół. Jestem na prowadzeniu, staraj się utrzymać, jak dojechałem do mety. Rozbrajasz mnie, mechaniku. Rozbrajasz mnie.
Dobra robota, Kamil. Gratuluję, mamy w tej rundzie pierwsze miejsce.
Tak, pierwsze miejsce i komplet punktów. Też się cieszę z tego. Uuu, i drugie miejsce znowu podczas naszych znajomych.
W rankingu naszych znajomych, podczas naszych znajomych. No i cóż, kolejna runda przejechana, kolejne trzy rundy dokładnie, kolejny jeden ten mały paseczek. Uuu, będzie dziesięć milionów, będzie dziesięć milionów. Ile dokładnie? dziesięć i... Nie, dziesięć i pół to nie będzie. dziesięć trzysta. dziesięć milionów trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt fanów.
Zaproszono cię do udziału w zawodach specjalnych. Będzie to wyścig na wytrwałość, dlatego nie wolno ci odpuścić ani na chwilę. Jeśli się postarasz, zdobędziesz całą rzeszę nowych fanów.
Patryk, wiesz co? Robimy taki deal. Ty dzwonisz do fanów, do tych dziesięciu milionów trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt. Prosisz każdego o dolara, przesyłasz mi to na PayPala i jesteśmy gotowi do dalszej gry. Jeżeli, jeżeli tego Patryk nie zrobi, to nie będzie dalszych odcinków, bo, na, bo następny odcinek to jest punkty kontrolne seria Intel. Po prostu tutaj jest tyle e, rzeczy, tyle mm, no, firm, które mają reklamę. Intel, e, tutaj M R, Evo, Motor Mavens, Alpine Stars, Extreme, Rockstar Energy Drink. Tego jest naprawdę dużo. Tak więc e, darmowa reklama dla was wszystkich. No ale dobra, nie o reklamach. Do zobaczenia do kolejnego odcinka serii Intel w punktach kontrolnych. Uwielbiam punkty kontrolne. Mój ulubiony tryb. Do zobaczenia. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.